Są Agnieszka Górniak, Angelika Kruczek oraz Aleksandra Gil. Zwyciężczynią jest Aleksandra Gil. Wiadomo dlaczego. Kolejna kategoria, Złota Rączka. Bez niektórych chłopaków byśmy się nie obeszli. Aksel Wachowiak, Mateusz Wydorczak oraz Kamil Rybak, który do dzisiaj nie okleił mi szafki. Zwycięzcą jest Mateusz Wydorczak. Ten ekran to, proszę Państwa, pomysł czyjś, ale wykonanie właśnie Mateusza wraz z Akselem. A, a co z muzyczką? Bartek, nawaliłeś. <clears throat> Dalej. Kolejna kategoria, z władzą jej do twarzy. Nominowane są Klaudia Kobylińska, Słucham, nominowani Słucham, witaj i Natalia Kosiorek. Zwyciężczynią jest, nie bez kozery, Natalia Kosiorek, nasza obecna przewodnicząca samorządu. Kolejna kategoria, na dobre i na złe. Bez, bez tych osób nie mogłabym, nie moglibyśmy sobie poradzić ani w dobre czasy, ani złe. Nominowane Klaudia Kobylińska, Agata Rycąbel, Jezu, sługam. To prawda. Zwyciężczynią tej kategorii jest Klaudia Kobylińska. Kolejna kategoria.
Takich trzech jak nas, ich dwóch, to nie ma ani jednego, proszę Państwa. Na pewno każdemu się skojarzy. Nominowani są Bartek Rodziewicz, Zuzanna Szałkiewicz, Sugam Mittal i Bartek Rodziewicz oraz Ania yy, Jakubiak i Maciej Majmajewski. Zwycięzcami w tej kategorii są Mittal, Sugam i Bartek Rodziewicz. Kolejna kategoria. Narzeczony mimo woli. Nominowani Aleksander Remiszewski, Krzysztof Wawryła oraz Maciej Maj-Majewski. Zwycięzcą Krzysiek wie dlaczego. Krzysiu, ty wiesz dlaczego jesteś nominowany, bo ty jesteś nasz narzeczony. Biłyśmy się z panią Mazur swego czasu, ale jakoś się pogodziłyśmy. Kolejna kategoria. Moje życie to kabaret. W naszej szkole od wielu lat już mamy taką, taki konkurs. Nominowani to Kacper Trocha i Arkadiusz Borkowski, Natalia Kosiorek, Daniel Wadowski, którzy zasłynęli w tym roku, oraz Oskar Wintoniak i Bartek Bernat. Zwycię- zwycięzcami w tej kategorii jest Kacper i Arkadiusz. Jeszcze dzisiaj występują. Kolejna kategoria. Do tańca i do różańca. Są takie osoby w tej szkole, bez których nie mogłybyśmy się obejść. Agnieszka Górniak nominowana. Klaudia Zniewko-Gilińska. Aleksandra Gil. Zwyciężczynią w tej kategorii jest Agnieszka Górniak.
Kolejna kategoria to jest nasz szkolny... O, to nie szkodzi, proszę Państwa, coś się poprzekładały y, slajdy, ale chcielibyśmy tutaj wspólnie z wychowawcami i z dziećmi przyznać pani Izabeli, popłaczę się, wlazło. Więc tak. Są ludzie, bez których nie mo- że mówią, że można się obyć bez każdego. Może, ale nie byłoby tak pięknie w naszej szkole, gdyby ciebie nie było. Dziękujemy ci bardzo. Jeszcze jest jedna kategoria, ale zaginął nam slajd. To jest Boski Gladiator, w której nominowani byli Aksel Wachowiak, Jan Wójcik i Damian y, Zawadzki. I w tej kategorii wygrał Aksel Wachowiak, to jest nasz siłacz szkolny, który zdobył, jest najsilniejszy tutaj u nas w gminie. Gratuluję, tak jest. I jak się rozbierze, to wiadomo, o co chodzi. Yy, to znaczy do koszulki. My yy, dziękujemy bardzo. To był koniec już yy, naszych yy, Kamieńczyków, tej części oficjalnej całkiem. Zapraszamy teraz Państwa na część artystyczną.